Witajcie! To jest kolejny odcinek z serii Polskie granie na spontanie. Dzisiaj tak trochę inaczej zaczniemy odcinek, bo z Bizona. I dzisiaj zrobimy żniwa na jednym polu. A to jest konkretnie pole to. I jedziemy właśnie, zaczynamy kosić. I pierwsze co zróbcie, to zostawcie suba, kto jeszcze nie ma, i dajcie łapkę w górę. I możecie udostępniać też znajomym ten kanał, bo im więcej obserwujących, tym lepiej, bo będą współprace z firmami i będą konkursy. I co jeszcze? Ten odcinek będzie bez Nice'a, chyba, bo on tutaj jest na y, save'ie, tylko że się nie pokazuje. Ale jak mi trzeba będzie, to może, może akurat coś się wymyśli i to może na tym odcinku jeszcze. Ale chyba nie. Chociaż może mi będzie podjeżdżał. To się zastanowię do pierwszego pełnego zbiornika. I co jeszcze? Nie wiem. W następnym odcinku raczej sianokosy powinniście zobaczyć. Nie wiem, czy się wyrobię z wykoszeniem chociaż tej łąki. Niby na dwa zestawy, bo z Nice'em, ale nie wiem, czy się wyrobimy, bo to jest duża łąka. I co jeszcze? Niedługo też powinien być odcinek, gdzie z Nice'em jedziemy po nawóz i wapno na pola. I wapno to ze stacji wapnowania kupimy, a y, oprysk i nawóz ze sklepu, a nasiona kupimy od sąsiada jednego, bo on to tam wyjeżdża za granicę na jakieś dwa trzy miesiące, uzbiera kasy, przyjeżdża do Polski i kupuje nasiona czy tam inne takie rzeczy. To będziemy kupywać od niego czasem. Czasem może jego żona będzie sprzedawać nam. To się, to się zobaczy. I co więcej?
Nie wiem. Jak ktoś wie, wkleję wam w opisie filmu link do mojego Instagrama. I jak ktoś z widzów wie, jak zrobić, żeby działały komentarze, to piszcie na Instagramie właśnie. To może będą działać komentarze, to będą i hasztagi i wszystko będę mówił, jaki hashtag napisać i tak dalej, będę dawał serduszka, przypinał. I tak, i obserwujcie też mnie na Instagramie właśnie, bo to też się liczy, to też jest przydatne. Instagram, bo właśnie na nim będę chciał robić konkursy. I co jeszcze? Co jeszcze z ważnych rzeczy do powiedzenia? Z ważnych rzeczy to już chyba tyle. To teraz wracamy do żniw. Chyba. I piszcie też, na razie piszcie na Instagramie, o czym bym mógł opowiedzieć na przykład na odcinkach, czy pytania mi zadawajcie, a ja będę odpowiadał na odcinkach przy okazji. To no i takie urozmaicenie trochę tych odcinków, żeby nie były same prace polowe, tylko jakieś. Nie? I tak jakoś będzie leciało. Może jeszcze w tym tygodniu uda nam się dobić dziesięć y, osób obserwujących, to znaczy widzów na YouTubie, bo mamy osiem subów na razie. To już jest jak na początek przez trzy odcinki, nie więcej, bo ja to nagrywam sobie na zapas trochę, bo nie zawsze mam czas też nagrywać. I przez kilka odcinków, na razie jak ja to nagrywam, to jest tylko osiem subów i przez trzy odcinki wbiliśmy tyle. To już jest dużo, przez trzy odcinki osiem subów, to na razie jest spoko i dziękuję wam za to. I postarajcie się tak dalej, udostępniajcie mój kanał znajomym, rodzinie i tak dalej, żeby wbijali i obserwowali, dawali suba, łapkę w górę. Fajnie będzie. Im więcej widzów, tym lepiej.
I co jeszcze? I zaraz trzeba będzie sypać. To może Nice by podjechał osiemdziesiątką moją. To w zasadzie jak się zapełni zbiornik, to mu na czacie napiszę, bo on jest tutaj na save'ie. Więc no. Jeszcze chwilka. I będzie git. Tylko nie wiem, czy on ma pozwolenie, żeby wsiadał do moich maszyn. To zaraz też zobaczymy. I tam. Dopiero szósta minuta odcinka. I mamy pełny zbiornik. Dobra, to piszemy. Już napisaliśmy. Teraz czekamy, aż podjedzie. Chyba że napiszę, że nie może wsiadać do naszych, do naszych maszyn. To w zasadzie są nasze. Ale chyba nic nie pisze, to znaczy, że prawdopodobnie może podjechać. O, i właśnie zobaczyliście, że nie może. To przy okazji zobaczycie, jak się daje uprawnienia, jak się gra z osobą towarzyszącą na jakimś save'ie, albo po prostu jak ktoś pomaga. I cyk, i już Nice ma podwykonawcę i gdzieś tu powinien przyjechać za niedługo. Więc to niech się śpieszy, bo nie mamy całego odcinka. Czekamy na niego teraz, czekamy sobie, aż Nice nam podjedzie. I co by tu jeszcze? Zobaczymy sobie, ile mamy nawozu. Wow, azot zero. P H złe. Wymaga zaorania. No. Trochę roboty na tym polu będzie. O, i jak możecie już zauważyć na tej minimapce, co jest tutaj w lewym dolnym rogu, ta zielona strzałeczka, co właśnie jeździ po naszym gospodarstwie, to jest właśnie Nice. I prawdopodobnie osiemdziesiątką podjeżdża pod przyczepy.
I no, plan był taki, żebym ja sam ten dzisiejszy odcinek nagrał, ale wyszło jak wyszło i Nice nam pomoże. No. Może się wam to akurat spodoba. Fajnie by było. Jak są nowe osoby, nowi widzowie, to zostawiajcie łapkę w górę i suba. I jak ktoś wie, to mówię, piszcie na Instagramie, jak ktoś wie, jak zrobić, żeby działały komentarze. Ja chętnie poczytam wiadomości od was. O, widzicie, po sąsiada polu jeździ. Dobrze, że tego sąsiada nie lubię. Jego to nie szkoda. Gorzej jakby to było moje, moje pole, to już bym miał nice ochrzan. I piszcie też na Instagramie pytania. To ja postaram się na każde pytanie odp- odpowiedzieć na odcinku. Czy to z właśnie tej serii, czy to z, od, z serii od Ursusa do Luksusa. To będę się starał odpowiadać. Pytanka możecie zadawać cały czas, dwadzieścia cztery godziny na dobę. Jak nie odczytam zaraz jak napiszecie, to odczytam na drugi dzień. Albo nie wiem. No, podjeżdżaj jeszcze, podjeżdżaj. O, już sypiemy. No, jest git. O, cyk. No i może jakoś, jakoś jak się wam podoba ten kanał, to właśnie udostępniajcie znajomym, rodzinie, żeby zostawiali suby i łapki w górę. To chętnie przyga-, przyjmę suby. Kilka osób dodatkowych na kanale widzów. I może nam się uda w tym tygodniu jeszcze dobić te dziesięć subów. Fajnie by było. Ale nie wiem, czy nam to wyjdzie. Oby wyszło. I tak leci. Zaraz to pole skończymy. Jest jedenasta minuta odcinka. Dopiero trzeci przejazd robimy.
Jakoś leci. No to w następnym odcinku będzie koszenie łąki. O, to wam pokażę, która jest moja łąka. Tutaj się przebiegnę. To jest właśnie moja łąka. Już tam daleko, daleko leci. No, dość dużawa. Trochę. I możecie też na Instagramie właśnie pisać. Jak ktoś nie wie, jak coś zrobić w farmingu, a ja będę wiedział, to na odcinku pokażę, jak to zrobić. Żeby no po prostu ułatwić na przykład grę, granie oso- widzom, którzy może dopiero zaczęli przygodę z farmingiem, czyli granie w niego i nie wiedzą dokładnie, jak się coś robi, to mogą pisać. Ja im odpiszę albo na odcinku odpowiem na pytanie właśnie to chyba większość będę odpowiadał na odcinkach. No i jakoś tam, jakoś tam będzie. I na razie jakoś leci. Niedługo powinien być nowy nabytek. I to będzie samochód. W zasadzie wam go chyba pokażę. O, i Nice'a wywaliło. Już nam się napodjeżdżał. Mam nadzieję, że nie będzie dochodził, bo nie chciałbym synchronizacji danych z innymi graczami, czyli w tym wypadku z Nice'em, bo bym musiał zaczynać odcinek od nowa, nagrywać, bo jeszcze właśnie wycinać, ani tam montować ogólnie filmów nie umiem, ale się kiedyś na pewno nauczę. I to też, jak ktoś umie montować i chciałby mnie nauczyć albo coś, to piszcie. Chętnie poczytam wasze wiadomości, już to mówiłem, ale powiem jeszcze raz. I jakoś leci. Ktoś mi chyba dzwoni, ale teraz nie mam czasu. Odcinek ważniejszy. I tu się chyba każdy z widzów ze mną zgodzi.
Łydy. Zrobili sąsiedzi to ogrodzenie i tu teraz trzeba kręcić. O nie, tak. Zamiast do kabiny to ja kliknąłem, żeby opuścić. Hele. Jeszcze pięć minut odcineczka. Akurat wyrobimy się z wykoszeniem tego pola. No i, i fajnie. Miejmy nadzieję, że do końca tygodnia wbijemy te dziesięć subów. A może i więcej się uda, jak każdy z widzów, bo na razie jest osiem widzów, jak każdy z widzów by udostępnił ten filmik do wszystkich swoich znajomych, to by było i to więcej. I jak ktoś jest miły i chce mi dodać obserwujących widzów więcej, to może to zrobić, zachęcam. Jak już będzie te dziesięć widzów, dziesięć widzów, to coś może wymyślę, jakiś odcinek zrobię, taki fajny, jakiś może wyścigi, jakiś z Nice'em zrobię. No, może coś się wymyśli, na pewno. Za to, że będzie te, te dziesięć widzów. Tak jakby w podziękowaniu za te dziesięć widzów, to zrobię taki jakiś fajny odcineczek. Coś wymyślę, na pewno. No i tak jakoś leci. Fajnie będzie. Mam nadzieję, że każdemu będzie się podobał mój kanał. I to też możecie pisać pomysły na odcinki, jak chcecie jakieś. Możecie mody podsyłać, jak macie jakieś modyfikacje fajne. Jak są widzowie, którzy grają właśnie też w farminga, to możecie podsyłać mi te modyfikacje. Z chęcią zobaczę. Może też zrobię taką serię, co będzie, nie wiem, na przykład top dziesięć modów tygodnia, czy coś takiego. Z ModHuba będę szukał mody i będę wam pokazywał te mody. Może linki też do nich będę wrzucał. Coś wymyślę ciekawego, żeby tylko nie było jedno i to samo na tym kanale, tylko żeby były jakieś też i fajniejsze.
Odcineczki. Oj, chyba dzisiaj jeszcze zaczęlibyśmy prasowanie może. Też na tym polu, na tym samym. No. Fajnie by było. No, bo jeszcze dwie minutki. Jakieś. O, i pełny. Zagadałem się i trochę jechałem w pole. No to już podjedziemy pod te przyczepy. Jak widzicie, to rurę do wysypywania, że ona tak się chowała i wystawała. Jak ją tak chowałem i wyciągałem, to robiłem to dlatego, żeby na tą pustą przyczepę nie nasypać.